Siemano widzowie. <laughs> Mówiłem, że wrócę na boisko i wróciłem. Moje słowo... W... <clears throat> Kurde, muszę przetrzeć ekran czymś, czymśkolwiek. O, teraz lepiej. <laughs> Mówiłem, że wrócę na boisko jeszcze raz. Jeszcze raz, kurde, replaya robię. Że wrócę na boisko. Także jestem na boisku. Także jest wszystko w porządku, piła jest. Żeby nie było. Żeby nie było, piła jest. Taki zły cień teraz jest, mam, ale, ale, ale kij. Chwilę pokażę, pokażę trochę. No. Chodź tu. Pozdrawiam wszystkich, bo nie chcę, nie chcę was zanudzać, nie? E, sorry, że tak w cieniu. O, może teraz lepiej. E, nie chcę was zanudzać, ale e, no parę tam strzałów pokażę i kończymy materiał. I w ogóle pozdrawiam cały Meksyk, chłopaków z Meksyku i tak dalej. Także parę tam strzałów pokażę, jak mi się uda w ogóle, jak się wstrzelę w bramę. No, noga jest już dobra. Skoro już wszedłem na boisko, noga jest dobra, także się nie martwcie o nic. E, dzisiaj ma przyjechać komputerowiec, także zrobimy pewnie, jak się uda, to live'a jutro zrobimy, albo dzisiaj jeszcze nawet. Całkiem możliwe. Także, także pozdrawiam. Parę strzałów pokażę i tam sztuczek nie będę pokazywał, bo nie, nie chce mi się, kurde, bo <laughs> jeszcze i tak ryzykuję z tą nogą, bo zakwasy straszne dostałem ostatnio. Ale, ale gra muzyka, jest okej.
Pytają się mnie ludzie, czemu gram sam. Gram sam dlatego, na razie, ponieważ jeszcze nie jestem przygotowany, żeby grać na mecz. Uważam, że powinienem dobre treningi jeszcze robić. Wtedy sobie zagram na tym, na tym nawet boisku, z kimś tam, z kimkolwiek, kto się tam mi nawinie. To wtedy tak. Natomiast na razie jeszcze nie jestem przygotowany, dlatego tak gram, gram sam. Gram sam, zobaczę ile tu minut jest, żeby was nie nudzić. Chuja nie widzę. No nie widzę, bez kitu. No dobra, jeszcze z dwa strzały, potem wyłączę i sobie jeszcze pogram trochę. Jeszcze słuchajcie, po tej kontuzji to ciężko mi się wstrzelić, ale się wstrzelę na pewno. Także pozdrawiam, mam nadzieję, że komputerowiec u mnie dzisiaj będzie i zrobimy tego live'a dzisiaj. Trzymajcie się wesoło.